Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca i zapraszam do przesłania z kart na miesiąc czerwiec. Przesłanie będzie dotyczyło tutaj wskazówek, jakie karty dla Was mają, na co powinnyście zwrócić, zwrócić szczególną uwagę, co będzie dla Was dobre, co, co jeżeli jakieś przeszkody się pojawią, to co w tej sytuacji zrobić. Tak więc strzelec i miesiąc czerwiec. Strzelec i miesiąc czerwiec. Karty będą Wam sprzyjać w myśleniu, karty będą Wam sprzyjać, Wy sami będziecie sobie sprzyjać w zasadzie, bo tu karta pokazuje siłę, siłę taką siłę przebicia, nie tyle siłę fizyczną, chociaż karta też mówi o tym, że energii Wam do działania jak najbardziej w tym miesiącu nie zabraknie. Będziecie miały, drogie strzelce, wiele innowacyjnych pomysłów. Tutaj nawet jest taka karta wyboru, którą, w którą stronę pójść, którą drogą podążyć, ale te dwa wybory, nie ma, nie ma tych wyborów takich, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, czy tam wybiorę mniejsze, gorsze zło, nie. Tu wybór jest, czy wybiorę lewą stronę, czy prawą, czy lewego, czy prawego batonika, <laughs> jak to w reklamie. Będzie tak samo dobrze. Karty pokazują też Wam zwycięstwo. Zwycięstwo w ważnych dla Was kwestiach, czyli jeżeli coś chciałyście albo będziecie chciały przeforsować, na przykład zwycięstwo to może być dobra praca, którą zdobędziecie, zwycięstwo to może być w jakichś potyczkach, może jakieś sprawy sądowe ktoś ma. W każdym razie w, w sprawach, których, w których naprawdę Wam zależało, może się coś ciągnęło długi czas, nie dało się tego popchnąć do przodu karty, tutaj pokazują Wam dosłownie zwycięstwo. Co tu jeszcze karty, karty mówią? Aha, takie jakby ostrzeżenie tutaj się pokazuje, żeby jeżeli chcecie kupić albo zainwestować w nieruchomość, tu karty mówią dom, mieszkanie, tak, jakieś miejsce do życia, bo jest też w tej karcie taki dziecięcy, tutaj jakby to, co mówiłam wcześniej, yy, robię taką dużą pauzę i teraz druga część jakby, bo też jest ostrzeżenie, jeżeli będziecie chciały podejść z taką dziecięcą może naiwnością i ten entuzjazm i siła przebicia Was będzie pchała do tego, żeby w nieruchomość zainwestować, to tego nie róbcie, bo tutaj karty pokazują, że nie wszystko może być takie, jak Wam się wydaje. Karty pokazują Powściągliwość, żeby być powściągliwym. Także osoby, które planują może wynająć mieszkanie, kupić, dokonać jakiegoś remontu, to tutaj karty pokazują: wstrzymaj się, nie podchodź do wszystkiego, nie bądź w gorącej wodzie kąpany, bo no ja bym to widziała tak, jeżeli remont, to może ekipa remontowa, nie wiem, zrezygnować, yy, zostaniecie, że tak powiem, z rozgrzebaną chałupą. Yy, Z kolei jeżeli będziecie coś chcieli kupić, to może się jakąś nieruchomość, to może się okazać, że nie wiem, jednak hipoteka jest obciążona. Co tu jeszcze by Wam w tej kwestii powiedzieć? Jeżeli chcecie jakieś sprzęty drogie do domu kupować, czy też meble, no to może się zdarzyć tak, że one nie posłużą Wam tak długo, jakbyście tego oczekiwały. Także strzelce drogie, jeżeli chcecie inwestować w czerwcu w dom, to tutaj karty radzą się, no powstrzymajcie się jednak, ten miesiąc to nie będzie dobry miesiąc, ale będzie to dobry miesiąc na realizację czegoś, na czym Wam zależy, do czego potrzebna jest taka siła, siła przebicia i wybór, którą drogą podążyć. Tutaj karty pokazują zwycięstwo. Ja życzę wszystkim strzelcom udanego miesiąca, udanego urlopu, jeżeli ktoś się na takowy wybiera. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Pa, pa.